Siemanko, siemanko, dzisiaj mamy drugi dzień, jesteśmy na Lollapalooza Berlin. Dzisiaj czeka nas impreza razem z Tiesto i Timmy Trumpetem. Mamy jeszcze dzionek, więc troszkę jeszcze tutaj popatrzymy, co za dnia tutaj ciekawie wygląda, bo wczoraj zrobiliśmy mały tour w pierwszym odcinku, tour po właśnie o tutaj obiekcie całym festiwalowym, więc zobaczymy dzisiaj, jak to będzie wyglądało w świetle dziennym. Teraz wyruszamy pod Diabelski Młyn. Może zahaczymy jeszcze o jedną scenę, na której gra Anna Maria, wokalistka. No i później będziemy musieli się już kierować w stronę głównej sceny, ponieważ Trumpet będzie grał od godziny 18, a chcemy być jak najbliżej niego, więc serdecznie Was zapraszam na dzisiejszy odcinek. Dzisiaj zdecydowanie o wiele, wiele więcej osób jest, ponieważ dzisiejszą gwiazdą oczywiście na zamknięcie jest pan Tiesto, więc wszyscy tutaj prawdopodobnie tylko dla niego wyłącznie przyszli na dzisiejszy dzień, ale również można stwierdzić, że dzisiejszy dobór artystów jest o wiele, wiele bardziej atrakcyjniejszy niż wczoraj, ponieważ wczoraj był taki dzień bardziej typowo dla lokalnych tutaj mieszkańców, wiecie, hip-hop, a niemiecki i tak dalej. A dzisiaj bardziej tak pod elektronikę, tutaj DJ-skie brzmienia będą. No nie, my nie możemy się doczekać już Trumpeta, ponieważ jest to nasz ulubiony, no może Kamila ulubiony. No na moim drugim miejscu jest <laughs> ulubionym tutaj DJ-em, więc bardzo chcę też na niego pójść zobaczyć, poskakać, ponieważ zawsze jest dobra impreza akurat na Trumpecie. Za 2 tygodnie mamy możliwość jechać do Hamburga na jego koncert. Więc dzisiaj będzie taki przedsmak ponownie kolejnej imprezy, kiedy on będzie grał na żywo. A teraz się właśnie przejdziemy do takiego stoiska. Wczoraj byliśmy i to się nazywa stoisko takie fashion, gdzie można sobie kupić jakieś tam różne ciekawe, śmieszne, oryginalne outfity. Może będzie jakiś mały pokaz.
Nie mam pojęcia, ponieważ jak tam była taka rozpiska godzinowa, co tam się tak naprawdę dzieje, to niby ma być jakiś fashion, walk on me, czyli może jakiś właśnie faktycznie pokaz czegoś, jakiejś tam kolekcji, jakiegoś tam projektanta, jakiegoś tam sklepu, nie mam pojęcia, więc zaraz sobie tutaj podejdziemy, ocenimy sami. Może na byka się załapiemy, jeśli nie będzie dużej kolejki, chociaż wątpię. Bo dzisiaj w planach byliśmy, miało dzisiaj padać, dzisiaj jest o wiele, wiele ładniejsza pogoda niż wczoraj. Wczoraj padało, dzisiaj się przejaśniło, więc dzisiaj można nieco lepiej się czuć i się bawić. Więc zobaczcie sami, jak to wszystko wygląda dalej. Okazało się, że ten fashion walk będzie chyba na takiej scence, więc zobaczcie.
Jetzt kommt hier ein Programmpunkt, der dieser Bühne, dem Namen dieser Bühne, alle Ehre macht. Wir werden jetzt gleich Mode sehen und ich habe es gerade schon hinter den Kulissen gesehen.
Jest opóźnienie chyba kilkuminutowe, ponieważ my przyszliśmy tutaj już tak 16:50, a od 45 miał tutaj się rozpocząć.
Es sieht großartig aus. Also kommt ruhig noch ein Stück ran. Guckt euch das mal von ganz nahen an. Ja, oh, perfekt.
Więc zaraz sobie zobaczymy. Widzieliśmy jakieś tam osoby, które są już tutaj przebrane, jakieś kolorowe rzeczy, kurteczki.
Oh, ich liebe es, wenn ihr das macht, was ich sage. <laughs> Ich hätte Lehrerin werden sollen.
Więc sobie ponagrywamy i obejrzymy i śmigamy na scenę główną.
Leute, das ist großartig. Ich darf das Label Walk on Me.
Ich liebe mich so zu stylen und anders zu sein.
Oh yes, Ladies and Gentlemen, macht noch ein bisschen Lärm! Guckt euch mal die Jacke an! Come on! Wunderschön! Look at this outfit! Wow, look at her! Yes! Wunderschöne Jacke für den Winter. Wunderschöne bunte Jacke. Wow, the one and only. Yes! Und jetzt, wow, wow, come on! She. This is Walk on Me. This is Walk on Me. Walk on Me. Mach mal Lärm. Yes, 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 come on. This is Walk on Me. This is Walk on Me. This is Walk on Me. This is Walk on Me.
Jak widzieliście, tutaj był mini, mini pokaz. Tutaj można powiedzieć tej właśnie pani w jasniejszych blond włoskach. Teraz tutaj na DJ-ce jest. Tutaj zachęca do tańczenia, żeby każdy sobie wziął udział, bawił się, cieszył się tutaj czasem. No, stylizacji było kilka, może maksymalnie z 6, 7. No i tak to właśnie wyglądało. Taka krótka okazja, żeby się pokazać. Może ktoś będzie zainteresowany, sobie coś kupi ciekawego. A teraz już to trwało 15 minut, więc uciekamy tutaj na inną scenę. Więc widzieliście już tutaj tą scenkę z tym takim mini pokazem. Tutaj mijamy pawilony z ciuchami ciekawymi, różnymi. O, tam jest coś fajnego, kolorowego. Widzisz? Idziemy tam. Kolejka do byka. Jest i kolejka do byczka. Dzisiaj nie pada, więc można się bawić. Może skorzystam później, jak będzie to czas. A tu co to jest? A, zobaczymy. Jest! Wczoraj wspominałam o tym, więc teraz mam możliwość zobaczyć, jak to będzie wyglądać. Jak tutaj malują właśnie dziewczyny makijaże innym osobom, więc sobie przyjrzymy się nieco z bliska. Jestem ciekawa, kolejka jest spora. Więc mieliście możliwość zobaczyć te stoiska, no jest zainteresowanie spore, no ale tak jak myślałam, te właśnie takie mini makijaże, co możemy gdzieś zauważyć, dziewczyny mają na policzkach, przy oczach, takie tak naprawdę no zwykłe, no nie wiem, tam maźnięcie czymś kolorowym, jakimiś tam świecidełkami, to się kasuje, no więc słabo trochę. No i ja generalnie zawsze widziałam jakieś takie fajne, odjazdowe makijaże, jak byliśmy gdzieś tam na jakimś wyjeździe. O, tu jeszcze jakieś ciekawe są rzeczy, więc idziemy podejść zobaczyć. Tutaj włosy robią dziwne. No, ciekawy makijaż widzieliśmy jakiś imprezę na Ibizie, więc to było wszystko z wypasem, no i to kosztowało, no 10, 20 euro, 30, to miało efekt, a tutaj? No tutaj, no to tyle co. Teraz zobaczmy, jak tutaj robią fryzury na żywo.
<laughs> Za minutkę. Dobrze. Właśnie tutaj mieliśmy możliwość przejść obok kilku takich artystów, można to tak określić. Osób, które tam pokazują jakieś sztuczki, jakieś tam swoje umiejętności. Na przykład tutaj były dwie panie, takie bardziej umiejętności cyrkowe. Tutaj pani chodziła sobie z parasolką po linie i w ogóle robiła różną taką akrobatykę, gimnastykę. No i druga pani, która się też przygotowywała do swojego występu i się okazało, że to pani Polka, więc serdecznie również pozdrawiamy. Że tutaj dużo jest dużo osób, personelu w ogóle, pracowników od nas z Polski, więc fajnie, fajny tutaj akcent polski można zastać, że tutaj się pojawiamy i też się prezentujemy. Nie możemy jakoś dotrzeć do tego stadionu. Kierujemy się tutaj wzdłuż i znowu natrafiliśmy na bardzo fajne, ciekawe tutaj takie stoisko z robotami, maszynami, więc zaraz wam pokażę. A za mną tutaj są takie smakusie, ciasteczka, tutaj pawilon. Mamy po godzinie 17, więc już jest po takim, można powiedzieć, tutaj pokazie, ale widzę, że się śmietnik rusza.
Hands up, hands up, hands up. Get ready to jump!
Jak widzieliście, jest impreza, jest DJ, tutaj w pawilonie tutaj ciasteczek, taki fajny, masło orzechowe, tak. Ulubione ciasteczka Kamila. Bardzo dobre, ale nie spodziewałam się, że tutaj będzie taki właśnie pawilon z imprezką, że będzie muzyka i DJ. Niestety nie mogłam się jakoś przedostać tam bardzo bliżej, bo tam wszyscy już skakali, machali rękoma, więc sobie pozarezerwowali miejscówki. Ale coś tam zobaczyłam, wiem, jak to wygląda. My szukamy tutaj jakichś innych ciekawych, fajnych miejscówek, fajnych tutaj stoisk. <laughs> Mamy już iść na scenę tutaj główną, żeby sobie zająć miejscówki tuż przed samą sceną na Timmy'ego. No ale tutaj co chwilę coś ciekawego jest, napotykamy się. Dzisiaj mam tutaj takie kolorowe, fajne włoski, czy inny zupełnie outfitik. Ale fajny, patrzcie. O ja! <laughs> Więc widzicie takiego dziwnego jakiegoś tutaj kolorowego pana spotkaliśmy, wesołego. Generalnie to jest tutaj dużo stoisk, można powiedzieć, osób, które mają coś związanego z cyrkiem. Tutaj widzicie pan jakiś taki przebrany klaun, tam panie, które tam jakieś akrobatykę tutaj chodzą, coś tam będą hula hop, jakieś coś tutaj chodzenie na linię. Powiem wam szczerze, że mi tak trochę to przypomina Untold na festiwal, na którym my byliśmy, też tam takie różne były ciekawe stoiska. No i w końcu doszliśmy i wchodzimy już na główną tutaj scenę. Pozajmować sobie tutaj miejscówkę, ale chyba wszyscy idą tak samo jak my. Za mną mamy tutaj dwie sceny poboczne i tutaj gdzieś jest diabelski młyn, no proszę. Więc zostaniemy tutaj raczej do końca dnia. Znaczy naszego tutaj pobytu, bo nie możemy tutaj opuścić miejscówek, bo chcemy jak najlepiej mieć. O Boże, ile ludzi! Bardzo dużo osób jest. Stoiska z napojami są. Więc teraz coś bierzemy, bo później już nie będziemy w ogóle wychodzić. Więc atakujemy.
Właśnie widzieliście tutaj takie małą rozpierdziuchę, ale bardzo pozytywnie. Na szczęście tak nikt nic nie zrobił i nas nie polał. Wykorzystaliśmy sytuację. Ze względu, że tutaj sobie tak tutaj skakali i tak dalej, dużo miejsca było potrzebnego, żeby każdy mógł tutaj wskoczyć do tego okręgu, w którym się działo tyle, tyle ciekawych, ciekawych rzeczy. Każdy się każdego obijał. No i my wykorzystaliśmy sytuację i patrzcie, jak my bliziutko jesteśmy sceny. Dzień dobry. Generalnie to tutaj za mną, ja nie wiem, co to w ogóle za nawyk jest w Niemczech, siedzenie na podłodze, na chodniku, na trawie, na wszystkim, co jest możliwe i co jest pod naszymi nogami. No ja inaczej byłam wtedy uczona, żeby nie siadać, a tutaj się uczy ich, żeby siadać, żeby nie stać, tylko żeby odpoczywać, no więc tutaj sobie siedzą, mam nadzieję, że się zbliżymy nieco bliżej tutaj jeszcze do barierki samej. No ale tak, mamy super fajny widok, patrzcie. Więc jesteśmy bardzo bliziutko, więc będziemy wszystko widzieć doskonale na tutaj naszym ulubionym DJ Timmy Trumpet. Oczywiście trąbka zaraz tutaj do nas dołączy. <laughs> Zaraz trąbka do nas dołączy, więc będziemy się świetnie bawić, będzie świetny show, będzie dużo skakania pewnie po scenie i w ogóle po samej DJ-ce, jak to zawsze Timmy robi, więc nie mogę się doczekać. Tutaj panowie dźwiękowcy i w ogóle wszystko, już sprzęt montują pana Timmy'ego.
Kolega Trumpeta, ten gruby.
Tak?
No, zawsze jest na tych występach, skacze.
Czyżby tutaj już ekipa Trumpeta osobista? Doczekaliśmy się Timmy'ego, właśnie zaraz wchodzi na scenę, generalnie już jest tutaj na scenie, chowa się. To jest jego ekipa, która montuje mu wszystko, już go widzieliśmy.
Zaczynamy zabawę!
Let not your heart be troubled.
Yeah!
Nie, same Laili!
My name is Timmy Trumpet. Peace, love,
And rock and roll! Właśnie jesteśmy już tutaj po Timmy Trumpecie. Koszuleczka Kamila, którą ja zaprojektowałam dla niego, bo nie mogłam znaleźć w sklepie, nieważne. Jesteśmy tutaj już po Timmy Trumpecie, było zarąbiście, było super. Ale jest mały minus, ponieważ my wiemy, że puszczał praktycznie tą samą kompozycję piosenek, kawałków, która była puszczana w Las Vegas ostatnio na EDC, na którym byliśmy. 2 miesiące temu, to było 2 miesiące temu? Co my mamy? No może 3 miesiące, 4 miesiące temu. Nieważne. No i praktycznie my już wiedzieliśmy, jaka będzie kolejna następna piosenka. Teraz czekamy na Tiesto.
Teraz na Tiesto, nie?
No, dzień dobry.
Dzień dobry. Czekamy na Tiesto. I wtedy zobaczymy, co jeszcze się zdarzy, co będzie.
No to czekamy. No. Czekamy na Tiesto i będzie zakończenie imprezy. Mam nadzieję, że będą fajerwerki. Wczoraj widzieliśmy na Robin Schulzu, jakie ładnie te fajerwerki leciały, jak my byliśmy na trybunach. Mam nadzieję, że teraz tutaj jakoś fajne ujęcie porobimy, żebyście mogli sobie zobaczyć i wszystko wam tutaj ładnie tutaj podsuniemy na talerzyku, całą relację z całej imprezy.
Wanna see you touch the ground. Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body like a belly dancer.
Germany, Dankeschön. Thank you so much for a great evening. I'll be back soon.